Cześć! Dzisiaj kilka słów więcej na temat rzeczownika w liczbie mnogiej. Jak wiemy, liczbę mnogą rzeczownika tworzymy poprzez dodanie końcówki ER albo końcówki ED, w zależności od formy. Natomiast przyjrzyjmy się kilku przykładom na tablicy. Pierwszy, mamy przykład z domem. Et hus. Tutaj mamy liczbę pojedynczą, stąd oczywiście rodzajnik, natomiast liczba mnoga. Mamy trzy domy, a ja zapisałam tre hus, nie huser. Nie mamy tutaj końcówki ER. Natomiast forma określona już jest obecna, husene. A więc warto zapamiętać, te krótkie rzeczowniki jednosylabowe rodzaju nijakiego nie mają końcówki ER w liczbie mnogiej. Kolejny przykład. Mamy rzeczownik sweter, en genser, natomiast trzy swetry powiemy tre gensere. Zobaczmy, tutaj dodaliśmy jedynie końcówkę E, już nie ER. Forma określona też jest troszeczkę inna, ponieważ mamy formę genserne, końcówka NE. Także to jest taka druga grupa rzeczowników, to są rzeczowniki właśnie rodzaju męskiego zakończone na ER w liczbie pojedynczej. I jeszcze jedna grupa, rzeczowniki rodzaju męskiego bądź też żeńskiego oznaczające pokrewieństwo. Ja tutaj wybrałam rzeczownik brat, en bror. Też jest to grupa, która jest nieregularna tak naprawdę, ponieważ zobaczmy, liczba mnoga dwóch braci, mamy to brødre. Forma określona tego rzeczownika w liczbie mnogiej to brødrene. Więcej przykładów na temat rzeczowników w liczbie mnogiej znajdziesz na moim blogu. Do usłyszenia niebawem.